Dzień dobry.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie wszystkich
W obiecanym odcinku.
<laughs> w obiecanym odcinku, w takim cudownym miejscu. Zakład pogrzebowy, Ostatnia Posługa. I dzisiaj jesteśmy z gośćmi i w gościach, tak można powiedzieć. Naszym gościem jest pani Katarzyna Ciesielska, która nam opowie o właśnie o tym miejscu, o obiecanym już dawno, dawno temacie, o przygotowaniu do pogrzebu.
Dzień dobry.
To, co jest ważne, no bo każdy z nas prędzej czy później stanął bądź stanie w takiej sytuacji. Obiecywałyśmy Wam ten odcinek, żeby zapytać, cóż my mamy wtedy robić. I nie chodzi, żebym tak doprecyzuję, bo to nie będzie odcinek o duchowym przygotowaniu do pogrzebu, tylko krok po kroku, co mam zrobić, jak odejdzie mi osoba bliska, bo to jest czas, gdzie jest nam ciężko, gdzie jesteśmy smutni i te sprawy techniczne są tak trudne, że tak naprawdę nawet nie wiemy, do kogo wykonać pierwszy telefon.
Co robimy?
Tak. Jest to w sumie w dużej mierze zależne od tego, gdzie nastąpi zgon. Ale zakładając w tym przypadku, dajmy, że nastąpiło to w mieszkaniu, no to pierwszą czynnością, jaką powinniśmy zrobić, to jest przede wszystkim wezwanie lekarza, najlepiej rodzinnego, który przyjedzie, zrobi oględziny zwłok i wystawi tak zwaną kartę zgonu, która będzie nas upoważniać do zarejestrowania zgonu w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Mhm.
Dalszą czynnością jest na pewno zawiadomienie koronera, który przyjedzie i zabezpieczy ciało i przewiezie do chłodni.
Ale co to znaczy? To gdzie ja mam zadzwonić? Co to znaczy zawiadomić koronera?
Czyli na przykład nas. Dzwonią panie do zakładu pogrzebowego, informują, że niestety, ale nastąpił zgon, był lekarz, stwierdził.
Mhm.
Wtedy nasza dystrybutorka przyjmuje takie zgłoszenie, zapisuje adres, z jakiego ma być odebrane ciało, no i są wysyłani panowie karawanem i oni już odpowiednio zabezpieczają ciało do przewozu.
Mhm. Po jakim czasie Państwo, że tak powiem, przyjeżdżacie po ciało?
Znaczy ogólnie jest tak przyjęte, że ciało powinno po zgonie te minimum 2 godziny jeszcze być w domu. Aczkolwiek zanim przyjedzie lekarz stwierdzić zgon, a później my, zanim zdążymy dojechać na miejsce, no to ten czas już dawno mija, więc w sumie od razu po wizycie lekarza można jak najbardziej już przedzwonić do zakładu pogrzebowego.
Tak? Jak powinien być przygotowany człowiek, którego zabieracie? Co ja powinnam zrobić? Za czym przyjedziecie?
Tak naprawdę nie trzeba nic. Jeżeli mamy stwierdzony zgon, to nie musimy przygotowywać nic.
Tak? Nie muszę ubierać?
Dokładnie. Jeżeli rodzina oczywiście ma taką wolę, to jak najbardziej może samemu przygotować ciało do już pogrzebu do transportu, tak?
Mhm. Tak.
Mhm.
Ale jak najbardziej świadczymy takie usługi, możemy się wszystkim kompleksowo zająć, więc tak naprawdę nie trzeba tego robić.
Przygotować tylko rzeczy do ubrania i Państwo zabieracie, tak?
To można już w późniejszym etapie zrobić, więc tak naprawdę na tą chwilę samego zgonu, mówię, po wizycie lekarza jak najbardziej można już zawiadomić wybrany zakład
Aha. Mhm.
Mhm.
pogrzebowy, który odbierze ciało, zabezpieczy, bo to jest dość istotne, tak, żeby ciało trafiło w miarę szybko do prosektorium.
Mhm. Ale są takie obiegowe opinie i nie wiem, czy prawdziwe, czy nieprawdziwe, że jak się ubierze tego człowieka tak od razu, to jest prościej go ubrać, umyć i ubrać, niż później, jak już się zrobi, tak, przepraszam, będę mówiła tak, jak ja umiem, sztywny.
Tak, dokładnie, ponieważ zachodzi pewien proces w naszym ciele po zgonie i jest w pewnym momencie utrudnione ubranie, aczkolwiek to stężenie ono odpuszcza.
Mhm.
Więc to też nie jest tak, żeby tutaj rodziny się, broń Boże, nie obawiały tego, że w momencie, kiedy ciało trafi nieubrane do prosektorium i jest ubierane przez naszego pracownika, że to ciało jest jakoś na siłę,
Mhm.
Łamane, tak? Czy coś?
tak, coś z tych, broń Boże, nic z tych rzeczy, a absolutnie nie.
Tak, bo tak też mówią. Mhm.
Ciało się rozluźnia, wiadomo, ciało już po zgonie nie jest takie jak nasze, to nie jest takie proste, dlatego są to pracownicy, którzy są wyszkoleni do tego, nie robi tego jedna osoba, tylko kilka, w zależności od potrzeby i jest to na pewno robione z poszanowaniem godności osoby zmarłej, więc nie trzeba ubierać w domu, chyba że takie jest rodziny życzenie, ponieważ niestety, ale u nas w prosektorium już nie jest możliwe to, żeby rodzina przyszła sama ubrać,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
bo jednak jest to już taka przestrzeń, w której no, rodzina nie bardzo.
No, trudna przestrzeń na pewno, tak.
Więc dokładnie tak. Więc tutaj, jeżeli komuś nie zależy na tym, żeby samemu ubrać, no to jak najbardziej można zostawić to nam i naprawdę nie ma się o co martwić. Wszystko jest robione jak najbardziej z poszanowaniem. I cała toaleta pośmiertna i ubieranie na życzenie rodziny naprawdę jesteśmy w stanie ubrać, pomalować, włosy poprawić, wszystko.
Mhm.
No ale to jest jak jest w domu ten zgon, ale tutaj ja nie ukrywam, że koleżanka moja z klasy i kolega z klasy wyżej prowadzi ten zakład, stąd tak nie miałam śmiałość po prostu poprosić o tę rozmowę. Ale jak to jest z tymi sytuacjami takimi, bo właśnie Ola mi mówiła o tym, że są sytuacje takie, że zupełnie inaczej wygląda, jak jest to wypadek samochodowy, czy jakiś inny wypadek, zupełnie inaczej wygląda sytuacja, jeżeli to jest zgon w szpitalu, a zupełnie inaczej wygląda sytuacja, jak jest to zgon daleko od domu. Więc może o tym też powiedzmy.
Znaczy tak, na pewno się to różni, ponieważ tak jak już wspomniałam, jeżeli zgon nastąpi w domu, no to rodzina jest tak jakby odpowiedzialna za to, żeby wezwać tego lekarza, a później w następnym kroku właśnie wezwać lekarza.
Mhm.
W przypadku zgonu w szpitalu, no to na przykład tak jak u nas w Świdnicy mamy szpital Latawiec, z którym jesteśmy w współpracy, świadczymy im usługi właśnie przechowania ciał w koronerze w naszym prosektorium i tak jakby szpital po zgonie sam nam zgłasza i ciało jest przez nas automatycznie zabierane do naszej chłodni. Natomiast rodzina dostaje tak jakby w szpitalu już kartę, czyli nie muszą tego procesu zapraszania lekarza, tak? Lekarz, który po prostu, dokładnie, lekarz, który stwierdził w szpitalu zgon, wystawia tą kartę i później rodzina jest informowana i tylko tą kartę odbiera.
Żeby nie stwierdzał, po prostu mają stwierdzenie zgonu.
Jeszcze inaczej jest w przypadku właśnie, tak jak Pani mówi, jeżeli zgon jest w innej miejscowości, bądź na przykład jakiś wypadek, bądź z podejrzeniem udziału osób trzecich. Wtedy przeważnie prokuratura jest zaangażowana również w taką sytuację i jest robiona tak zwana sekcja zwłok.
Mhm. Mhm.
I dopiero po sekcji rodzina może odebrać od nas kartę zgonu, z którą jeszcze dodatkowo musi się udać do prokuratury, żeby prokuratura wystawiła zgodę na pochówek.
A w sytuacji, jeszcze ja chciałam zapytać, w sytuacji, no tak bywa, urlopu, lecimy za granicę, owszem, mamy ubezpieczenie, bo myślę, że nikt nie jest tak nieroztropny, żeby leciał bez ubezpieczenia takiego, żeby <laughs> było to policzone ściągnięcie zwłok do kraju, jest zwłaszcza jak lecimy gdzieś daleko.
Pani Kasiu,
No ale cóże ja mam zrobić, albo cóże ma zrobić osoba moja bliska, jeżeli coś się stanie, dostanę uczulenia, umrę, załóżmy w Egipcie. Bo taki popularny kierunek.
No, nie wiem, jak tam na miejscu jest, ale na pewno musi jakiś zakład pogrzebowy tam na miejscu zabezpieczyć ciało.
Mhm.
I to jest osobna zupełnie procedura, jeżeli chodzi o przewiezienie ciała, dlatego że no, trzeba spełnić i mieć odpowiednie dokumenty, które pozwolą na sprowadzenie ciała do Polski, ale jak najbardziej jest to możliwe.
Mhm.
Zdarzają się niestety takie sytuacje, wtedy pomagamy rodzinie, organizujemy transport, przewiezienie ciała bądź przewiezienie urny, bo również jest taka możliwość,
Mhm. Mhm.
tam na miejscu, tak?
żeby skremować tam na miejscu i przewieźć już prochy do Polski.
Mhm.
Bo po Polsce nie ma takich problemów, utrudnień. Jeżeli na przykład ktoś ze Świdnicy umrze w Szczecinie, a wiemy, że chce być pochowany w Świdnicy, to nie ma problemu, żeby te formalności załatwić, żeby przewieźć zwłoki.
Nie, nie ma jak najbardziej. Jedynie tutaj, bo tak jak mówiłam, dostajemy kartę zgonu, ale tutaj ważną rzeczą jest to, że karta zgonu to jeszcze nie jest ten dokument ostateczny.
Mhm.
Musimy jeszcze udać się do Urzędu Stanu Cywilnego, w którym zostanie wyrobiony akt zgonu. I to już to jest ten taki konkretny dokument. I
I z tym dokumentem przychodzimy do zakładu, tak?
dokładnie.
Mhm.
Z takim dokumentem przychodzimy już do zakładu pogrzebowego, żeby zająć się organizacją całej ceremonii pogrzebowej.
Mhm, mhm.
Natomiast jeżeli zgon nastąpi, dajmy właśnie w Szczecinie i chcemy pochówek zrobić w Świdnicy, to ten akt zgonu musimy wyrobić w Szczecinie.
To nie jest tak, że dajmy osoba zmarła mieszkała w Świdnicy, a tylko tam zmarła, to w Świdnicy wyrobi akt zgonu.
No tak.
Nie. Nie ma takiej niestety możliwości. Musi być to miejscowość, gdzie nastąpił zgon. I to jest dość bardzo istotne. I oczywiście wtedy można upoważnić czy zakład pogrzebowy w Szczecinie, czy na przykład właśnie do nas, że jest taka sytuacja. My wtedy umawiamy się z zakładem, w którym obecnie znajduje się ciało i na podstawie upoważnienia od rodziny oraz kserokopii aktu zgonu jedziemy i odbieramy ciało i przewozimy do naszego prosektorium.
Czyli ten kłopot zdejmujecie z głowy rodzinie.
Tak, staramy się jak najbardziej pomóc, jak to jest tylko możliwe.
A proszę jeszcze powiedzieć, dobrze, wszystko jest załatwione w zakładzie pogrzebowym, tak? Już mam, wiem co i jak. I co dalej rodzina robi? Czy to już wszystko?
Czyli zwłoki zabrane i co dalej?
Tak, i co dalej? Czy już Państwo wtedy kierujecie tym do końca? Czy my jeszcze musimy coś od siebie?
Znaczy tak, jeżeli rodzina już właśnie jest po wizycie w Urzędzie Stanu Cywilnego, w którym dodatkowo trzeba mieć oprócz tej karty zgonu stwierdzenia przez lekarza, trzeba mieć jeszcze dowód osobisty osoby zmarłej. I jeżeli już mamy ten dokument, to tak naprawdę właśnie rodzina może już przyjść do wybranego zakładu pogrzebowego i zajmujemy się organizacją ceremonii pogrzebowej. I tak, staramy się jak najbardziej wszystko wykonać za rodziny, czyli klepsydry, kwiaty, wybór tutaj trumny, urny, czy wybranie miejsca, albo dostosowanie w ogóle możliwości, ponieważ no nie wiem, do każdego grobu rodzinnego jest możliwość dochowania tak, jak na przykład rodzina by sobie życzyła, tak?
Wszystkiego, przepraszam, tak? Wszystkiego. Mhm. Mhm.
Więc staramy się to jak najbardziej od początku do końca pomóc rodzinie, poprowadzić ich. Tak naprawdę pozostaje rodzinie jedynie skontaktować się jeszcze z księdzem, tak? Ponieważ ksiądz jednak wymaga tego, żeby rodzina przyszła z aktem zgonu, sama zgłosiła ten fakt, że no nastąpił zgon i ksiądz tutaj...
Mhm. Uzgodnienie mszy na przykład, tak?
Tak, dokładnie.
Czy żeby to wszystko już było takie proste na tej klepsydrze, tak?
Mhm.
Żeby wszystko było, informacje były podane.
Tak. Mhm. Więc jedynie, mówię, tutaj staramy się pomagać tak, że jedynie ksiądz pozostaje jeszcze dla
Mhm. Mhm.
Czyli tak, żeby uporządkować, czyli taka najprostsza sytuacja, że odchodzi nam ktoś w domu, pierwszy telefon wykonujemy do lekarza, który przyjedzie stwierdzić zgon, drugi później już do Was, czyli do koronera i później Wy zabieracie, czy też ktoś zabiera zwłoki, tak, czyli zakład pogrzebowy zabiera zwłoki, a my udajemy się do Urzędu
rodziny. Mhm.
Urzędu
Urzędu Stanu.
Stanu Cywilnego, żeby załatwić formalności i z tymi formalnościami tam już ktoś też na pewno nas poprowadzi, wracamy do Was.
Stanu. Mhm.
Tak, tak.
I już tyle, już może rodzina zająć się sprawami duchowymi.
No jeżeli tutaj wszystko ustalimy, tak, no to tak, jak najbardziej.
Kwiaty, wieńce, wszystko.
Cały proces to są pytania dla rodzin.
Zresztą tu widać takie różne są.
Tak, tak, jak najbardziej.
No dobrze, ale załóżmy, oczywiście my jesteśmy katolikami, ochrzczonymi, wierzącymi, ale jeżeli pojawi się Wam pochówek wyznawcy innej religii, czy też ateisty, To...
Jak najbardziej organizujemy również takie ceremonie.
Mhm. I jak to wygląda? Czyli to Wam mówimy, to my nie chcemy księdza, znaczy my tak nie mówimy, tak, ale jeżeli ktoś przychodzi i mówi, tato, mama
Mhm.
Nie życzyła sobie.
nie życzył sobie księdza na pogrzebie, czy możecie nam pomóc?
Mhm.
Oczywiście. Mamy mistrza ceremonii, który może poprowadzić, bądź jeżeli na przykład jest to świadek Jehowy, no to wtedy zawsze ktoś przychodzi od nich.
Mhm.
Tak samo jest w przypadku na przykład pogrzebów prawosławnych. To wtedy przychodzi czy pop, czy
Mhm. Batiuszka, tak. Mhm. Czyli ksiądz prawosławny, tak?
pastor. O, przepraszam, tak, albo pastor właśnie.
Czy u protestantów pastor?
Mhm.
Ja tak patrzę na moją ściągę, czy to już mamusia o wszystko zapytała? Niemożliwe po prostu. A wiem, a konsolacja to też po waszej stronie na przykład możecie zorganizować?
Chodzi Pani o stypę.
O stypę. A to nie nazywa się konsolacja?
Być może.
Ja nie wiem. <laughs>
Aczkolwiek ja tutaj
Też wszyscy mówią,
Stwierdziłam, że
ze strony
że stypy,
nie to...
stypy,
Tak, na
przyjęcie,
tak, tak się przyjęło.
stypę, tak.
tak. Oj, ty wymyślasz jakieś słowa po prostu.
Nie, no mam zapisane w pytaniach.
Mamy tutaj ulotki różnych lokali, możemy jak najbardziej polecić.
Mhm.
Oczywiście lokale, które są polecane przez poprzednich klientów, ale tak, żeby prowadzić współpracę z którymś, to nie.
Mhm.
To raczej jest tak, dokładnie,
Każdy sobie, tak.
Mhm.
to jest do wyboru już
Mhm.
Bo to nieraz jest taki poczęstunek w domu, czasami w ogóle nie ma poczęstunku i nie ma takiej potrzeby.
rodziny. Dokładnie, w dzisiejszych czasach niestety nie każdy organizuje.
Tak.
Mhm.
No to moje pytania wyczerpane, które mam tutaj na komórce, nie mam na karteczce, ale takie ostatnie pytanie na koniec. Czy ja, będąc żywa, mogę pomóc rodzinie na przyszłość, czyli tak przygotować swój pogrzeb, żeby rodzina miała mniej strapień, mniej zastanawiania się, no pomóc jakoś, czy za życia mogę coś przygotować?
Swój pogrzeb, tak? No to ona ma różne pomysły, także Pani Kasiu, myślę, że tych pytań będzie dosyć dużo, tak? <laughs>
Znaczy ja myślę, że tak, na początek na pewno rozmowa. Nie bójmy się rozmawiać z rodzinami o śmierci, o pogrzebie, dlatego że jest to nieodłączna część naszego życia i spotka nas każdego, tak?
Mhm.
Więc warto rozmawiać, <laughs> żeby właśnie nie było sytuacji takich, że rodzina tutaj ma jednak ten problem, czy skremować, czy jednak ten tradycyjny pochówek.
Widzisz, mamusia? A to może nagramy drugi odcinek?
My zmieścimy się tu już właśnie, właśnie.
Nie, nie zmieścimy się, bo mamy już 14 minut.
O, proszę, tak szybko zleciało?
Tak.
Tak, tak szybko zleciało?
Pani Kasiu, możemy jeszcze po przerwie następny.
Oczywiście, zapraszam.
To będziecie mieć dwa odcinki o pogrzebach, a tak na koniec za miesiąc, akurat w listopadzie.
Tak, ale ten drugi to dopiero za miesiąc zobaczymy się.
Akurat w listopadzie, ale pamiętajcie, Kuba prosił, admin, łapki w górę, Jak Wam się podobało?
Tak, tak, tylko w górę.
I subskrybujcie kanał i wiemy, że w różnych rejonach i Polski, i świata jest inaczej, więc jeżeli u Was wygląda inaczej przygotowanie do pogrzebu, spotkaliście się z innymi zwyczajami, czy też z problemami, to proszę podzielcie się z nami.
Podzielcie się, tak, takim
I myślę, że też jest bardzo ważne to, co Pani wspomniała o tym, żeby nie mieszać karty zgonu z aktem zgonu, czyli to,
aktem zgonu.
Dokładnie tak.
bo to tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, to jest taki czasem klasyczny błąd, prawda?
No ale to
No taki, który jednak powoduje to, że rodzina myśli, że już ma wszystko, a niestety
Mhm.
sama bym się pomyliła.
nie.
Karta zgonu, akt zgonu, to dla takiego laika jak ja, to myślę, że to prawie to samo.
Ja też bym się pomyliła.
A dzisiaj się dowiedziałam właśnie, że to jest zupełnie inna sprawa.
Dziękujemy Pani Kasiu, dziękujemy Wam, że
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
jesteście z nami i do zobaczenia za miesiąc w tym samym gronie. Z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.